Dla sukcesu ekonomicznego społeczeństwa bardzo ważna jest kreatywność każdego członka tego społeczeństwa. Ważne jest, aby edukacja, aby szkoła uczyła dzieci i młodzież kreatywności, bo od tego zależy nie tylko sukces kraju, ale też sukces tego konkretnego człowieka. Małe dziecko jest bardzo kreatywne, ma wiele pomysłów i szkoła powinna tą kreatywność u niego rozwijać. Ważna jest również wymiana doświadczeń. Ważne jest rozmawianie o tym, jak różne rozwiązania wpływają na rozwój kreatywności ucznia. I dlatego bardzo ważne są takie przedsięwzięcia, które umożliwiają spotkanie ludzi z różnych krajów, umożliwiają wymianę doświadczeń, umożliwiają wspólną rozmowę o tym, jak zmieniać szkołę, jak zmieniać świat, jak uczyć kreatywności.